Łowcy remisów przyjechali w 23. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy do Zabrza na starcie z Górnikiem. Cracovia, bo o niej mowa, ma już 6 remisów z rzędu. To jest wyrównany rekord w Ekstraklasie w XXI wieku. Przed meczem przywitanie trenerów Jana Urbana i Tomasza Jasika, który dziś zastępował na ławce trenerskiej Pasów chorego Dawida Kroczka. Skrót zaczynamy od dobrej akcji Górnika Zabrze. Ismail w polu karnym. Jest strzał pomocnika Górnika Zabrze. Strzał, który mija bramkę Cracovii. Odpowiedź drużyny gości. Van Buren. Van Buren zza pola karnego, za lekko, by zaskoczyć Filipa Majchrowicza. Dzisiaj to on stanął w bramce Górnika Zabrze, a nie Michał Szromnik. Stały fragment gry dla gospodarzy tego spotkania. Hellebrand. Hellebrand uderza zza pola karnego, a to jest miejsce, które gracze Górnika kochają. Już 6 bramek mają spoza szesnastki w tym sezonie Zabrzanie. Żaden inny zespół nie może pochwalić się takim wynikiem. No tym razem do siatki się nie udało trafić, a więc do przerwy 0-0. Po przerwie taka oto akcja w polu karnym Cracovii. Zagranie do Luki Zahovicia i tylko słupek łapie się za głowę słoweński napastnik, bo to powinno być 1-0 dla ekipy Jana Urbana. Świetnie w tej sytuacji wszystko zrobił Dominik Sarapata. Wystawił piłkę Zachowiciowi, no temu zabrakło naprawdę niewiele do bramki numer 7 w tym sezonie. Czelman zagrywa piłkę do Hasicia. Hasić do Majgarda, poczekał na swojego napastnika. Majgard zagrał do Czelmana, jeszcze piłka odbija się od Janickiego i Cracovia na prowadzeniu. A więc nie ma bramki numer 13 w tym sezonie Fin, bo to trafienie zapisane jako bramka samobójcza, bo Rafał Janicki zmylił kompletnie Filipa Majchrowicza. Ta piłka w światło bramki na pewno nie szła. Załamany Lukas Podolski takim obrotem spraw, no bo Górnik musi odrabiać straty, a w 60. minucie gry to Cracovia mogła wyjść na dwubramkowe prowadzenie. Czelman strzela i tuż obok bramki poleciała piłka po uderzeniu Fina. Znowu w natarciu ekipa gości. Świetnie to zrobił Van Buren. Van Buren decyduje się na uderzenie z dystansu. Czujny jednak w bramce Górnika Filip Majchrowicz.
Furukawa. Teraz Lukas Podolski. Lukas Podolski odbija piłkę. Sebastian Madejski. Potężny strzał Lukasa Podolskiego i dobrze interweniuje Madejski. Soł, on wszedł na boisko z ławki, pomocnik Górnika zdecydował się na uderzenie, znowu Madejski odbił piłkę przed siebie, nikt nie zdążył z dobitką i wciąż Cracovia prowadziła 1-0. Te wyczekiwane długo 3 punkty były na wyciągnięcie ręki i w końcu Tomasz Jasik i Cracovia mogą je chwycić. Cracovia rekordu remisów z rzędu nie pobiła. Cracovia wygrywa w Zabrzu 1-0. No nic tak zdrowia trenerowi Kroczkowi nie poprawi, jak informacja o 3 punktach zdobytych w Zabrzu.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.